Siema, siema, dzisiaj zajmiemy się testowaniem produktów z Czech. Byliśmy w Czechach przez weekend, było bardzo ciepło, jak wiemy. Wobec tego rozpuściły się nam czekolady, one były w lodówce niedawno. Przed chwilą je wyciągnąłem. Zobaczymy, co z nich pozostało. Wydaje mi się, że no cała substancja tutaj wygląda tak, jak wyglądać powinna. Nie wiem, czy ktoś tutaj naciskał specjalnie. To jest marka, która produkuje studencką. Nie udało się kupić studenckiej, dlatego że nie było studenckiej w dobrej cenie. Okazało się, że studencka w klasycznej, standardowej cenie kosztuje około 15 zł i była też na promocji po 20 koron czeskich, ale czekolad już tam nie było, czyli hype na studencką jest nie tylko w Polsce, ale też i w Czechach. Mi jest trochę przykro, bo jestem fanem studenckiej. I te 20 koron, no po prostu no z bólem serca opuszczałem Czechy. Mamy jeszcze kasztany, też marki Orion. Do tego mamy Tatranki, coś na kształt góralek. Marka ta sama. Ta sama, która produkuje Prince Polo. Do tego jest baton sojowy. Sojowe rezy o smaku kakao. No zacznijmy od tego, od sojowych rezów. Sojowa kakaowa cukrowinka z karmelizowanymi kakaowymi bobami. To nie wiem, czy chcę to jeść, ale... Dobra, wygląda trochę z kształtu jak sękacz, jest takie okrągłe. Ale to będzie... Kojarzycie kulki mocy? To są najczęściej jakieś takie zbitki owoców, trochę orzechów i coś takiego. I to się nazywa kulki mocy. To jest tak niedobre, że jeśli to będzie smakowało tak samo, to jeden gryz nam wystarczy, żeby to ocenić. Niedobre. Fuj. To smakuje jak wnętrze czegoś, jakiegoś słodycza. Ale jakiego? Niedobre, bardzo niedobre. Kojarzę ten smak, po prostu, kojarzę go. Nie wiem, na razie daję 3 na 10, bo jest to mega niedobre, a jak sobie przypomnę, czego wnętrze to może być, to dam znać. Teraz lecimy Tatranki, czyli horalki i góralki. To jest chyba to samo. Tu jest smak orzechowy. Rozpuszczone, znaczy widać ślady, nie? Dobra, nieważne. Dobrze poprzekładane jest. No to klasyczne. Tatranki, góralki, horalki 7 na 10. To jest mega słodkie. Tatranki, horalki i góralki. No są spoko. Ale bardziej wolę chyba Prince Polo. Wydaje mi się, że jest mniej słodkie. Odpalamy kasztanki. Kasztanki są zdeformowane nieco, ale to już mówiłem. Pogoda była nie ta, szyny były nie te, podwozie nie te. Stonoga wyszedł z więzienia. Tu jest smak ekstra horke. Czyli co, że ekstra czekoladowe? Chyba tak. Nestle to produkuje. Orion to Nestle? To studencką też produkuje Nestle? Znaczy to jest producent czy dystrybutor? Próbujemy te ekstra czekoladowe kasztanki. No i kurde, one były w lodówce i się nie rozpuściły. Prawdopodobnie jest tak, że to wnętrze nie jest takie suche w środku, tylko płynne. Nie jest płynne, tam ma być kakao po prostu. Czekolada w sumie spoko. Taka gorzka. Może jest ekstra gorzkie po prostu.
Ekstra horkę. Chyba tak. 4 na 10. To jest taki baton turbo kakaowy. Można sobie też Deco Moreno do szklanki zamieszać trochę cukru, na to samo wyjdzie. Nie jestem fanem, dlatego 4 na 10 damy. Odpalamy Orion pistacjowy. Podobno jest dobry. Widziałem w komentarzach, że ktoś pisał, że za pistacjową to mógłby oddać ostatnie pieniądze. Nie, aż tak to nie było. Ale że jest dobra, to było pisane. Tak wygląda czekolada wewnątrz, bo mówiłem, była po prostu rozpuszczona. Jak wygląda z drugiej strony? Tak. <laughs> Fuj! Ale ładnie w sumie się prezentuje. Od spodu. Szkoda, że nie od góry. Nie wiem, czy ta pistacja się nie przemieściła. Ale to nie smakuje pistacją, tylko marcepanem. Czemu to smakuje marcepanem? Pistacja, marcepan, no i ze zielonym to szpinak rukola. Nie jest zła. Bardzo, bardzo słodka. Szkoda, że się rozpuściła, też żałuję. Ale to nie jest mój smak. 6 na 10. Jak kupimy na przykład lody pistacjowe, to mniej więcej wyobrażamy sobie ich smak, ale takie dobre lody pistacjowe. A tutaj to jest marcepan, nie pistacja. To 6 idzie za czekoladę, a nie za wkład. Wiśnie w gorzkiej czekoladzie. Bohata kremowa na pln. Nie mam pojęcia, ale będzie wiśniowa. A jestem fanem wiśniowych rzeczy. Studencką też uwielbiam wiśniową. To wygląda tak, nieco lepiej. Spód też łyżwa. Snowboard trochę. Tak wygląda. Próbujemy tą wiśniową. I tu jest płynny. Wiśnia spoko. 7 na 10. Jeden punkt za wkład, 6 za czekoladę. Ona nie jest gorzka właśnie. A może jest? Nie czuję, żeby była jakoś turbogorzka po prostu, nie? Może ten wkład też tutaj się na tyle rozlewa, że sprawia, że jest mleczna. Nie mam pojęcia, co to za cudawianki. 7 na 10 mogę dać. Przyjemnie było w sumie. Spoko się wyrwać z Polski na chwilę. To nie była podróż planowana, tylko spontaniczna i właśnie w poszukiwaniu tej studenckiej czekolady. Chcieliśmy jeszcze dotrzeć na Górę Żar, ale tam są drogi rozkopane przez Międzybrodzie, było już późno. Masakra, żeby tam wrócić. Nie chciało mi się po prostu. Żaru nie zobaczyliśmy finalnie. Szkoda. Mogliśmy tą drugą stroną jechać. Dzień później była na to szansa, ale no, montowałem film po prostu, nie? O 15 skończyłem, już było też trochę późno, bo musieliśmy wracać do Warszawy. Następnym razem tam wpadniemy. No. Dziękuję, że byliście, że oglądaliście. Do zobaczenia w czwartek na kolejnym odcinku.